Jeśli popatrzymy na przeszczepianie wątroby i popatrzymy na pierwsze dziesięć lat przeszczepienia, przeszczepień, to były po pierwsze małe liczby ciągle wtedy. To przeżycie wynosiło pięćdziesiąt pięć do sześćdziesięciu procent. Większość z tych pacjentów żyje, którzy przeżyli nadal. Nasz najstarszy pacjent po przeszczepieniu wątroby żyje dwadzieścia dwa lata. Te wyniki się dramatycznie poprawiły w tych ostatnich, powiedzmy, piętnastu latach, gdzie przeżywa ponad dziewięćdziesiąt procent biorców. I oczywiście, że niewielka część z nich z różnych powodów, nie zawsze związanych z transplantacją. Pamiętajmy, że są to też dzieci, które chorują na inne choroby, które mają urazy, wypadki i tak dalej, ale żyje z pewnością grubo ponad osiemdziesiąt procent. Poprawa wyników przeszczepiania narządów u dzieci wiąże się właściwie z każdym elementem. Od kwalifikacji wczesnej, poprzez przygotowanie do przeszczepienia, poprzez stosowanie różnych metod pomostowania do przeszczepu, na przykład sztucznej wątroby tak zwanej, którą stosujemy od dziesięciu lat, szczególnie w ostrych niewydolnościach wątroby. Poprzez na pewno poprawę samych technik operacyjnych, czy doskonalenie tych technik, doświadczenie zespołu, e, opiekę okołooperacyjną. W takich przeszczepach jak przeszczepienie wątroby czy serca, to ta śmiertelność okołooperacyjna decyduje tak naprawdę. Jeżeli tu poprawiamy wyniki, to i pacjenci przeżywają ten okres, to później żyją już z reguły długo. Natomiast to długie przeżycie, no to jest znowu, to jest poprawa leków, leczenia immunosupresyjnego, zapobiegania zakażeniom, dobre monitorowanie, wczesne wykrywanie powikłań. To wszystko wpływa na to, że z tych pięćdziesięciu procent dziś mamy dziewięćdziesiąt pięć procent wczesnych przeżyć i odpowiednio dłuższe, odległe przeżycia. Pracujemy nad tak zwaną operacyjną tolerancją, czyli próbujemy zidentyfikować chorych czy warunki, w jakich dochodzi do tego. Między innymi w naszym ośrodku mamy taki grant naukowy, gdzie próbujemy określić warunki, w jakich dochodzi do, takiej, do takiego zjawiska. To jest jedna rzecz, która być może poprawi odległe wyniki. Cały postęp medycyny z jednej strony pomaga transplantologii, a, po, a z drugiej strony pamiętajmy, że transplantologia znacznie więcej daje reszcie medycyny, ponieważ pcha na zupełnie inny poziom wszystko, co jest w medycynie, od zakażeń po chir-, przez chirurgię, intensywną terapię, w każdej dziedzinie właściwie.